Różnym tempie w tym nowym wyzwaniu. Wolno, średnio i szybko. Wow, to dużo pysznych, czekoladowych smakołyków.
Co jestem gotowy, żeby tego spróbować.
Ja też. Są naprawdę kuszące. Najpierw spójrzcie na swoje karty, chłopaki.
Emma będzie poruszać się w tempie ślimaka, ale Chelsea może przyspieszyć przed resztą grupy, a Ron dostał kartę ze średnim tempem. Zobaczmy, jak to się potoczy. O, idę pierwsza. Uwielbiam Maltesers. Te rzeczy dosłownie rozpływają się w ustach.
Chelsea, Ron, nie bądźcie zazdrośni. Wasza kolej wkrótce nadejdzie.
Ron, do dzieła!
Z przyjemnością. Wkładam je jedno po drugim.
Tak, mam lepszą metodę, która pozwoli mi je zjeść szybciej, niż możesz uwierzyć. Pomożesz mi?
Jasne.
Ale nie chyb.
Otwórz szeroko.
Uhu, o, Ron, niezłe celowanie. Dobra robota, to było szybkie. O, to nic takiego, przestań. A, Coca-Cola, najlepszy napój na ugaszenie pragnienia, a hamburgery równie dobrze zaspokoją twój głód.
Okej.
Chelsea będzie musiała szybko zjeść swoją, podczas gdy Emma dostała tę samą kartę i będzie musiała mieć długi, relaksujący lunch. Ja pierwsza.
Tak.
Pyszne. Nie ma potrzeby się spieszyć, jeśli chodzi o to.
Chcę jeść.
I zrobisz to! Twoje!
To bolało. Odpłacę ci się za to, Emma.
Czy to samolot?
Co?
Gdzie? Ron, to nie jest miłe. Cała papryczka chili w jej burgerze? O, będzie piekło. Hm? Niczego nie widziałem.
To ci umknęło.
Żadnych więcej rozpraszaczy. Chcę się cieszyć moim cheeseburgerem. Co? O, to takie ostre. Co? Teraz potrzebuję napoju. To zaczyna pomagać.
Zwolnij. Zapomniałaś, jaką kartę dostałaś, Emma?
No dobrze, wiem. To jest o wiele lepsze. Fantastyczne.
Uwielbiam kole. Dawaj, Ron.
Mogę to zrobić.
Ten burger jest idealnie ugotowany. Jestem szczęśliwy jak nigdy. Chelsea, na co patrzysz? Jedz swojego.
Oczywiście. I będę używać stopera. Zamierzam jeść szalenie szybko.
Skończone. Ile to było czasu? To musi być nowy rekord. Jestem spragniony. Dokładnie tego potrzebowałem.
Niewystarczająco dużo jednak.
Mogę? Nie. Za późno, Ron. Nic jej nie powstrzyma.
Ale nie martw się. Powodzenia następnym razem.
O nie, naprawdę aloesy są strasznie gorzkie. Nie nazwałbyś tego przyjemnym smakiem. I obawiam się, że szybkość tego nie poprawi. Mimo to każdy musi jeść.
Ron, ty idziesz pierwszy.
Dobrze, a co jeśli wezmę kilka kawałków tego i wymieszam coś zdrowego?
Co? Trzymam kciuki, żeby smakowało lepiej niż wygląda teraz. To jest najobrzydliwsza rzecz, jaką kiedykolwiek próbowałem. Fuj.
Czy mogę? Nie!
Jedz, jedz.
Och, ten smak jest nie do zniesienia.
O nie.
Ta runda doprowadziła mnie do łez.
Naprawdę? Ta mała roślina? Jestem gotowy to zrobić i zamierzam spróbować dobrej części, jeśli taka istnieje.
Co?
To o wiele lepiej. To naprawdę nie jest takie złe.
Wow, Chelsea, zaskoczyłaś nas wszystkich.
Dzięki, staram się.
Och, trzy całe kartony pełne gorącego, świeżego popcornu. Ten zapach przenosi cię prosto do kina. Pośpieszcie się i podnieście swoje karty, chłopaki. Świetnie. Nie można jeść popcornu bez oglądania filmu.
Ci dwaj mogą oglądać. Ja jem.
Ci.
Przepraszam.
Emma, powinnaś wiedzieć, że nie należy przeszkadzać ludziom, gdy oglądają film.
Och, co za lis. To lepiej.
Moja kolej.
Co to za hałas?
To Chelsea chrupiąca. Puste? To kiepsko.
Nie bardzo.
Dokładnie.
Dziewczyny są rozproszone, co oznacza, że w końcu mogę coś przekąsić.
No nawet o tym nie myśl.
Skoro tak jest, to proszę!
Co? Ale wyłącz to.
Pyszne, a teraz mogę chrupać ile chcę.
Dziewczyny wydają się nie zgadzać z tym planem. Co? Nie, to się dzieje, gdy zadzierasz z tymi dwoma. O, spójrz na to. Ulubiona marka gumy naszej paczki Juicy Fruit. Pokażcie swoje karty. Uhu, ale lisica. Bębni. Chelsea cieszy się, że dostała wolną kartę, podczas gdy Emma jest trochę przygnębiona, że musi wciągnąć swoją gumę. Tym razem ja zaczynam. Smak tej gumy jest nieporównywalny z żadnym innym. Mniam. To prawda, mogę żuć tak długo, jak chcę.
Będziemy tu przez jakiś czas.
Tak wspaniale.
O, to wszystko. Mam dość czekania. Musimy wytrząsnąć Chelsea z tego.
He? Co jest? O, śmiało, Ron. Nareszcie.
Juicy Fruit, nadchodzę. Zamierzam zrobić największy balon z tego. Jo.
Wow. Czas na trochę zabawy.
Dlaczego?
Cóż, Ron, naprawdę musisz się umyć. I na koniec, ja i moje szybkie jedzenie. Patrzcie i uczcie się, moi przyjaciele. Moja bańka was zachwyci.
Albo nie. Wydaje mi się, że Emma przypadkowo połknęła swoją gumę. Ojej.
Starcie. Sydney, co? Popit, Kate! O, uwielbiam bawić się z Popit. Lubię to. Kate, co dostałaś? Nie wiem. Zobaczmy. O, czy to jest ośmiornica? Jest tak obrzydliwa. Czy jest prawdziwa? Fuj! Oślizgła i śmierdząca ośmiornica. A Maja, to mnie przeraża. Nie chcę. Dzieciaku, będziesz musiał spróbować. Och, to najgorszy dzień w moim życiu. Najpierw karaluch, potem ośmiornica. Dlaczego nie dostaję smakołyków? Dobrze, spróbuję tej okropnej ośmiornicy. Zanurzę ją w czekoladzie. O, mam pomysł. Muszę to pilnie sfilmować. Kate, twoja twarz jest taka smutna. Uśmiechnij się. Jesteś nagrywana przez ukrytą kamerę. O, nie zostało dużo. O, co za obrzydliwość. Kto by pomyślał, że zjem ośmiornicę w czekoladzie? Fuj, czy będę chora? Po tym. Och, okropne. Wcale mi się to nie podoba. To obrzydliwe.
Emma, co robisz? Śmiejesz się ze mnie? Nagrywasz to wszystko?
Czas? Ech, wideo zdecydowanie okazało się zabawne.
Śmieszne chyba.
Ale musisz!
Jedz swój telefon! Tak. Och, czy mam teraz czekoladowy telefon? O nie, to się tak zepsuje. Dobra, spróbujmy. Będzie śmiesznie. Chodź.
O nie, nie chcę tego.
Dobrze. Najpierw tylko to poliżę. Czekolada jest tak dobre. Telefon już nie działa, Kate. Przestań się śmiać. Nie miałam czasu go używać. O, ale mam pomysł. Mam etui Popit. Widziałam na TikToku, że można zrobić czekoladę w Popit. Chcę zrobić to samo. Wypełniamy etui czekoladą i chwilę czekamy, aż lodówka ją zamrozi. Tak właśnie. Idealnie. Teraz czekaj. Mogę ja!
Myślę, że to nie zajmie dużo czasu.
Och, czas to wyjąć. Wow! Co? Naprawdę mam czekoladę w etui. Spójrz, Kate. Czy nie rozumiesz? Dobrze. Pozwól, że wyjmę czekoladę z etui. Voila! To teraz czekoladowy iPhone. Fajne, prawda? O, pozwól, że spróbuję. Nie ma mowy. To mój czekoladowy iPhone. Zjem go całego. Jak pysznie. Dobre. Zdecydujmy się na kamień, papier, nożyce. Dobra, ja pierwszy. Otwieram torebkę. Co? To jest garnek ziemi? Może ta ziemia jest zrobiona z czekolady albo ciastek. Spróbujmy. Weź trochę. Nie, to chyba jest ziemia. Black F. Z czego się śmiejesz? Otwórz swoją klosz. O, mam awokado. Mam pomysł. Znam kilka technik karate. Hija! I teraz mam dwie połówki awokado. Au! Spróbujmy z czekoladą. Wkładamy czekoladę do awokado, a teraz wyjmujemy awokado.
Łyżką, razem z czakiem.
I spróbuj! Dobra, zobaczmy. Mam nadzieję, że to będzie pyszne. Niezłe. Musimy spróbować drugiej połowy. Dobrze.
Dobra, muszę pozbyć się nasion.
Właśnie tak. A teraz przełóż awokado na skórkę i włóż pod fontannę czekoladową. To musi być pyszne. Spróbujmy. To jest pyszne. Co zrobić ze skórką? Och, racja. Mogę włożyć całą czekoladę do skórki i to jest właściwie świetny pomysł. Zbieramy czekoladę i teraz możemy ją wypić.
Jakie pyszne! Po smaku awokado jest idealne. Emma, teraz twoja kolej. Już? Dobrze. Zbieramy czekoladę do doniczki z ziemią. I muszę zebrać więcej, ponieważ to cała doniczka prawdziwej ziemi tutaj. Dobrze. Chyba czas spróbować. Poczekaj chwilę. Daj mi łyżkę. Będzie łatwiej jeść ziemię z nią. Dzięki, Kate. Spróbujmy. Mam nadzieję, że jedna łyżka wystarczy. Ojej, jak to ohydne! To jest prawdziwa ziemia. Nie powinienem jej nawet jeść z czekoladą. Ble. Ale mam genialny pomysł. Kate, daj mi pestkę awokado. Teraz wyhoduję awokado w tym doniczce. Tak właśnie. Polej to czekoladą. Ach. I mam nadzieję, że drzewo szybko urośnie. No dalej. Chociaż jeden liść. Af! Emma, drzewa nie rosną tak szybko. Nawet o tym nie masz. Uho! Co się dzieje? Wow! Urosło tak szybko. Spójrz, to czekoladowe awokado. Spróbujmy. Tak, miałam rację. Och, jaki świetny pomysł miałam. Uuu, kolejny. Jakie pyszne danie. Chcesz się podzielić? Pozwól, że też spróbuję. O, to jest takie pyszne, Emma! Super pomysł! Otworzymy to jednocześnie? O, mam jabłko, a ja mam cebulę. To zabawne, Emma. Dostałaś okropną, śmierdzącą cebulę. To nawet ciekawe, jak zamierzasz ją zjeść. Ale ja zjem pierwszy. I mam pomysł. Mam te szaszłyki. Najpierw nabijmy jabłko na patyk i zanurzmy w czekoladzie. Podobnie jak to. Super! Jabłko jest całkowicie pokryte czekoladą. A teraz zamierzam zanurzyć je w kolorowych posypkach. Mam ich dużo. Wyszedł taki piękny, apetyczny jabłko. Prawda? Emma, spójrz na to. Piękne, prawda? Tak, wygląda bardzo smacznie. Spróbujmy. Nigdy wcześniej nie jadłam jabłek w czekoladzie, tylko w karmelu. I to jest pyszne. Ja też chcę, ale mam pomysł. Wezmę posypkę Kate i udekoruję swoją cebulę. Może wtedy będzie smakować lepiej. Następnie nabijamy cebulę na patyk, zanurzamy ją w czekoladzie. Potrzeba tu dużo czekolady. Teraz pozostaje tylko zanurzyć wszystko w kolorowych posypkach. Moja cebula nie jest już gorsza niż jabłko Kate. Ostatni kawałek. Fajnie. Skończyłem jabłko. Wow. I usta są w posypce. Uch, masz cebulę całą w posypce też? Tak. Kate. Myślę, że teraz będzie smakować lepiej. Ale się myliłam. Oj, przynajmniej wyglądało dobrze.
Okej, to pachnie okropnie. Och, wiem, zmyję ten zapach czekoladą. Fuj, to obrzydliwe, ale jest trochę lepiej. Jesteś taka zabawna, Emma.
Nie wierzę, to nowy iPhone! A to nie wygląda jak nowoczesny gadżet. Jakiś znajomy zapach. To czekolada! Smacznego! A ja pobawię się moim nowym iPhone'em. Halo? Dlaczego nic nie słyszę? Przykro mi to mówić, ale to też jest czekolada. Patrz! Jest pyszny. Nie mogę się oderwać. Wszystko zjadłaś! Gdzie jest nasze jedzenie? Wydaje się, że brakuje tylko mojej porcji. Ale dobrze, że moja jest na miejscu. Ten Twix wygląda tak apetycznie. Jest taki chrupiący. Ja też nie zamierzam siedzieć głodna. Chelsea, daj mi jednego batonika. Dzięki. Zaraz zrobię z niego coś większego. No od razu lepiej. Jak dużo czekolady. Chelsea, czego chcesz? Podziel się. Nie ma mowy. Ty chciwusko. Dobra, dam ci nauczkę.
What?
Żegnaj, koleżanko. Teraz cały baton jest tylko mój. Wow, czekoladowa kukurydza. Popcorn wygląda o wiele lepiej. Nie mogę przestać go jeść. Szkoda, że ja go nie dostałam. Okej, zjem swoją kukurydzę. Jest całkiem niezła. Została już tylko sama kolba. Mam pomysł. Wiem, co zrobię. Włożę tę kukurydzę do doniczki i podleję. Wow! Wyhodowałaś nową kukurydzę! Też tak zrobię. Wsadzę to tutaj i podleję. Ojej, trzęsienie ziemi!
Moje płatki śniadaniowe nie wyglądają zbyt apetycznie. A moje są niesamowite! Uwielbiam czekoladowe chipsy. Rozpływają się w ustach. Nie chwal się tak. Mam nadzieję, że smak tych płatków mnie nie zawiedzie. Z mlekiem są w porządku. Wow, złoty łańcuszek! Muszę go przymierzyć. Ja też mam coś w swoim talerzu. To żałosna podróbka. Ale zaraz to naprawię. Myślę, że mi pasuje. Jaki mały burger. Nie to, co twój, Emma. Dobra, zjem to, co mam. Nie wiem, jak się zabrać do tak wielkiego burgera. Chciałabym spróbować, ale wiem, że usłyszę odmowę. Wygląda na to, że znowu potrzebuję czarodziejskiej różdżki. Nie chcę takiego małego burgera. Ojej, jak mogłam nie zauważyć tych słodkich frytek? Pyszności! Wolałabym kolę niż mentosy. Sorry, ale kola jest moja. Jakiś dziwny kolor.
What?
To czekolada! Może moje mentosy też są jakieś dziwne? Też wyglądają jak czekolada. Tak, można je połączyć z kolą. Wiedziałam, że jak zwykle odmówisz. Dlatego przygotuj się na niespodziankę ode mnie. To jest oburzające! Uwielbiam takie słodycze. Wyglądają lepiej niż moje płatki śniadaniowe. Jestem pewna, że ich smak jest nieporównywalny. Tu jest tylko kilka kulek. I wyglądają jak karma dla kotów. Ostatnia. Jaka szkoda. Poczęstuj mnie, Emma. Już mi się znudziło powtarzać, nie! Co ty zrobiłaś? Nie miałam wyjścia.
To jest naprawdę dobre. Ekstra. Jakie piękne koraliki. A ja mam naszyjnik. Moja intuicja podpowiada mi, że to czekolada. Zgadłam. Mam nadzieję, że i mnie się poszczęści. Jak boli! To prawdziwy naszyjnik. W środku muszą być kamienie. Wow, to perły. To jest lepsze niż czekolada. Za wcześnie się cieszysz, Emma. Zobaczymy, co teraz zrobisz. Dlaczego mój naszyjnik się rozpadł? Nie wiem. To najgorsze, co mogło mnie spotkać. <laughs> Widzę, że dziś nie masz szczęścia. Tylko spójrz, jakie mam dojrzałe truskawki. Będą idealnie pasować do czekolady. Bosko. Może czekolada sprawi, że moja cebula będzie smakować lepiej? Nie, jest bardzo gorzka i ohydna. Dlaczego tylko ja mam cierpieć? Emma, oddychaj głęboko. Moje oczy łzawią mi, nic nie widzę. Świetnie, dzięki temu nie zauważysz, że czegoś brakuje. Odłóż to na miejsce, Chelsea. Albo oberwiesz. Znowu cebula? Skąd ona się wzięła? Smacznego!